Ależ piękny dzięcioł. Przed chwileczką tłukł się u nas tutaj po ścianie domu. Mam nadzieję, że nie zrobił dziury gdzieś w styropianie, bo czasem dzięcioły tak mają. Długo czekałam, żeby go wreszcie upolować. Udało się.
Po wiosennych szafirkach błękitnych zostały już tylko łodyżki zasychające z nasionami. I co należy teraz zrobić? Ja wycinam albo wyrywam, bo niektóre już są tak zaschnięte jak siano, więc wyrywam łodyżki i zostaje tutaj puste miejsce. Później hortensje swoimi łodygami coraz bardziej zajmują powierzchnię tego miejsca i zasłaniają puste miejsce. Hortensje ogrodowe mają już mnóstwo kwiatów. Ta ma bardzo dużo, ale hortensjami zajmiemy się później. I co teraz zrobić z szafirkami? Mogłabym po usunięciu suchych pędów nie robić nic, zostawić to miejsce. I tak też było przez chyba 3 albo 4 lata. Nie pamiętam już dokładnie, wydawało mi się, że zrobiłam tę czynność niedawno, ale na pewno to już było 3 lata. I szafirki z czasem się zagęszczają, a mnie chodzi o to, aby one z każdej wiosny miały jak najwięcej kwiatów, a mniej liści. Dlatego co 3-4 lata powinno się je wykopać i sadzić od nowa. Ja robię to troszeczkę inaczej. Owszem, wykopuję jak najbardziej. Zaraz Państwu będę wszystko pokazywała, jak wykopuję, ale później powinno się cebulki podsuszyć i trzymać w piwnicy czy w jakimś chłodnym, suchym miejscu aż do jesieni, czyli do września, gdy wysadza się ponownie. Ale ja 3 czy 4 lata temu zrobiłam to troszeczkę inaczej. Udało się, szafirki przepięknie tutaj kwitły. Jedynym problemem jest nasz pies. On, proszę Państwa, kocha świeże miejsca skopane w ogrodzie. Po prostu tak wykopywał mi cebulki, ja sobie przepięknie, misternie ułożyłam, a pies co noc, co noc wszystko wygrzebywał. Ja patrzę, ziemia wykopana, cebulki leżą. Owszem, wszystkie sadziłam z powrotem, ale już nie miało tego efektu, który ja chciałam uzyskać. Mam nadzieję, że teraz mi się uda A jak nie, to będę musiała psa przetrzymać przez kilka dni nocą w domu, aż popada deszcz, ubije trochę ziemię i pies już nie będzie kopał. A więc wycinam to, co jeszcze tutaj zostało, te pędy, żeby mi przede wszystkim nie przeszkadzały, żeby nie wyglądały brzydko, bo trzeba powiedzieć, że takie suche pędy z nasiennikami no nie wyglądają zbyt dekoracyjnie. Oczywiście resztki chwastów, wszystko trzeba będzie tutaj przeplewić. Suche pędy już powycinałam, teraz będę wykopywała cebulki szafirków. Rosną hortensje i ktoś zapyta, czy nie uszkodzę im korzeni. Na pewno trochę uszkodzę, będę starała się to robić delikatnie. 4 lata temu również robiłam tak samo, więc mam nadzieję, że i tym razem hortensje przetrwają. A ja zabieram się tymczasem do wykopywania cebulek szafirków. Może zacznę od początku, czyli może od tej strony. I tak wykopuję cebulki szafirków po kolei. Tutaj wybrałam sobie akurat ten kawałeczek. Najpierw zrobię ten kawałek, potem z drugiej strony. Jest to etap ciężkiej pracy, powolnej pracy, ponieważ z ziemi trzeba wyciągać cebulki szafirków, oddzielić te, które są większe od mniejszych, wybrać stąd ziemię. Wtedy dopiero będę sadziła i dalej Państwu wszystko pokażę, jak to się będzie odbywało. Żeby cebulki szafirków mogły rosnąć w tym samym miejscu, trzeba im również przygotować ziemię. Tą ziemię z wykopywania cebulek mieszam na razie razem z piaskiem, a przeniosę jeszcze zaraz ziemię kompostową i wymieszam również z ziemią kompostową, ponieważ szafirki będą tutaj rosły kolejne 3, a może nawet 4 lata, więc ziemia musi być dobrze przygotowana. Wszystkie chwasty, korzenie trzeba pousuwać. Tak wygląda dziura po wykopaniu szafirków. Pozbieram różne tutaj chwasty, resztki roślin. Wyrównam teren i następny etap. Póki jeszcze ziemia jest wilgotna, jest dzień bardzo dobry, ponieważ jest pochmurny, nie ma upału i muszę się spieszyć, żeby cebulki też nie obeschły.
Na wyrównany teren będę sadziła cebulki szafirków. Cebulki oddzieliłam od cebulek matecznych, obcięłam im suche pędy, ale nie oczepywałam z ziemi i starałam się tak, aby im korzeni nie uszkodzić, w miarę oczywiście możliwości. I będę sadziła. Mogłabym cebulki sadzić w ten sposób, że cebulka blisko cebulki i tak w kółko. Ale ja tego nie zrobię, ponieważ gdybym posadziła tak blisko, musiałabym cebulki wykopywać co roku, ponieważ one bardzo dużo z każdym rokiem będą miały cebulek przybyszowych i nie miałyby miejsca, by się pięknie rozrastać. Dlatego będę sadziła je troszeczkę inaczej, skoro one mają być w tej ziemi 3, a już być może 4 lata, tak jak poprzednie. I oczywiście według poradników ogrodniczych powinnam te cebulki podsuszyć i dopiero sadzić we wrześniu. Ale ja zrobiłam to 4 lata temu inaczej. Od razu po wykopaniu wsadziłam do wilgotnej ziemi i tak przepięknie kwitły mi przez blisko 4 lata. Mimi, nie biegaj. I teraz będę chciała zrobić dokładnie tak samo. Skoro tamten sposób się udał, to i myślę, że ten również. A więc zaczynam. Do sadzenia staram się wybierać jak największe cebulki. Cebulki przybyszowe, malutkie wyrzucam, ponieważ mogłabym je gdzieś posadzić w innym miejscu, żeby urosły większe, ale to jest dosyć dużo pracy z nimi, a ja nie mam aż na tyle wolnego miejsca. Dlatego cebulki szafirków będę sadziła tak mniej więcej w odległości, no powiedzmy 5-6 cm od siebie. Ja oczywiście będę się starała sadzić takie piękne rzędy, ale nie mam żadnej gwarancji, że mój pies uzna, że ten sposób jest piękny i nie zacznie je wykopywać. Staram się robić po kawałeczku, szybko, dlatego żeby ziemia nie była sucha, żeby była wilgotna. To jest bardzo ważne, bo jeżeli będzie za sucho, to cebulki mogą niestety uschnąć. A dzisiaj dzień jest idealny, jest mokro, w nocy padało, z czego się bardzo cieszę, ale nie na tyle, żeby ziemia była bardzo ciężka i taka zbita. Może na dwie ręce, będzie mi nawet szybciej.
I tak wygląda rabata z szafirkami. Szafirki, cebulki szafirków już ułożyłam. I teraz będę delikatnie zasypywała ziemią. Żeby szafirki mogły przepięknie rosnąć i pięknie kwitnąć, muszą mieć dobrą ziemię, a ponieważ będą rosły przez następne kolejne 4 lata w tym samym miejscu i w tym samym miejscu, w którym rosły przez ostatnie 4 lata, więc ziemia naprawdę musi być dla nich dobrze przygotowana. Jest tutaj ziemia kompostowa, ziemia ta, którą ja wybrałam z rabaty szafirkowej, i jest też dużo piasku, ponieważ ziemia musi być puszysta, nie może być zbita w takie grudki. Będę zasypywała szafirki i gdyby były takie duże grudki, to szafirki by się przewracały, więc ziemia musi być rozdrobniona i musi być puszysta, delikatna. Oczywiście kamienie też nie mogą być. Ziemię z taczki będę przesypywała do wiaderka, bo tak będzie mi łatwiej. Taczka jest za duża, za ciężka i na pewno gdybym ją tak wysypała na szafirki, to wówczas wszystkie cebulki mogłyby się poprzewracać. I delikatnie zasypuję szafirki. Najważniejsza jest pierwsza warstwa, żeby szafirki się nie poprzewracały, a później to już jest z górki. Pierwsza warstwa zasypywania cebulek szafirków zakończona. Teraz można już sypać ziemię bardziej odważnie. I zakończyłam ostatni etap sadzenia szafirków szafirowych. Przysypałam ziemią, ale to nie wszystko, ponieważ jest tutaj jeszcze dłuższy bok rabaty, jest jeszcze druga strona i oczywiście jeszcze dwie kolejne dłuższe rabaty. Ja wyglądam strasznie, ponieważ jest poranek, wczesny poranek, 6 godzina rano, rosa. Ja biegam po rosie w klapeczkach do kompostownika po ziemię. I niestety muszę powiedzieć szczerze Państwu, że ja nie potrafię pracować w czystych, bieluchnych koszulkach w ogrodzie z kołnierzykami, z falbanami. Ubieram do pracy w ogrodzie najgorsze ubrania, bawełniane przede wszystkim, przewiewne, takie, żebym mogła się w nich poplamić, pobrudzić, potargać.